Tu Hikomikos.
Konbanwa YouTube San, a ten znowu mi się wpieprzył. A zatem dzisiaj, Jezu, ile tych unboxingów ja robię ostatnimi czasy. Dzisiaj 5 boosterów Emerging Powers otworzę dla was i komentować będzie je pewien pedał. Wraz ze mną Hikomikos.
Sam jesteś, wiesz kto.
O Jezu. Mamy 5 boosterów.
Hikomikos KD od teraz.
Nie reklamuj się. Nie na moim kanale.
Reklamuj.
Zatem mamy 5 boosterów do otwarcia. Pierwszy raz będę otwierał jakiś booster właściwie z tej serii Emerging Powers. I znając życie pierwszy i ostatni w sumie. Jest to kijowa seria. Nic.
Ile tak ci się trafi?
Zero. Ja to wiem, że będzie zero. Nawet nie muszę się nikogo pytać. O, kod jest w środku. Kody sobie odłożę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Znając się to najbardziej wartościową rzeczą, którą tu dostanę. Dobra. Ruflet.
Rufle?
Ducklet.
A bo to po angielsku.
Kotoni. Panpur. Darumaka. Tchoch. Łoczok, Jezu, jakie nazwy. Tranquil, prawie jak tranquilizer, czyli środek przeciwbólowy. Drillbull Reverse, który jest commonem, ale syf. I Gigalitch. O Jezu.
Halik? A, to możesz mi go dać, bo go mam w grze i tylko po to mi się przyda, że jest fajny, tak to.
Gigalitch. Aha, to fajnie wiedzieć.
No fajnie.
Dobra. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. To bardzo fajnie, Henryku. Basculin. Pansear. Rufflet. Ducklett. Cottonee. Max Potion. Sigilyph. O Jezu. Drillbur. Excadrill. Ej, rarka. Lol, dostałem rarkę Reversa.
Super.
I rarką jest Simisage.
O.
Jaki syf, Boże. Jeden Rare Reverse. I tyle. Który nawet nie jest jakiś dobry, nie? Ogólnie syf. No ale jak już mówiłem, nic ciekawego nie dostanę poza kodami. No, no. Wchodzi, wchodzi. Ferroseed. Fulabi. Pansear. Emolga, a ja tu patrzę Full Art. Drillbur. Cinccino.
O.
Sigilyph. Galvantula. Siładle, Jezu, Common, Boże, dobijcie mnie. I Leavanny. O, ona nawet nie jest tyle głupio. <clears throat> Ona akurat ta Leavanny jest nawet spoko. Jeszcze dwa boosterki. Moje ostatnie boostery tego setu.
A co 03?
Pomyślimy swego czasu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. No. Emolga, Ducklett, Pansear, Roggenrola, Jezu Chryste, Basculin, Rock'n'Rolla mi dajcie, Klank, Swadloon, Recycle, Excadrill, ej, znowu ten sam.
Rock'n'Rolla. No, River.
Nie, ten sam czy inny? Czekaj.
Ten sam chyba.
Ej, a czy to nie...
Czy inny?
Czekaj, a sprawdzę. Wait. Inny. Ja wiem, bo to jest ten, który jest holosem normalnie.
O, no to widzisz jaki pech.
Dostałem w reversie coś, co jest holosem. I inna Leavanny. LOL. Ta gorsza.
No widzisz.
Jaki syf. Dobra, ostatni boosterze. Make my day. Jakieś holo bym może dostał. Znaczy dostałem w sumie. Ale w reversie. To nie jest aż tak wesołą sprawą. Zbieraj kody, wymieniaj na nagrody.
Online.
Tak. Cottonee. Pidove. Gothita. Sandile. Petilil. Boldora. Bulldozer. Krokorok. Tranquilizer. Simisich Rivers, który jest rarką, którą chyba już dostałem nawet dzisiaj. No i ostatnia karta? Scolipede. Jakie gówno.
To co ty miałeś? Tylko Max Potion, czy co?
No, chyba to jest ciekawych kart ogólnie. Jaki syf. No i recycle jeszcze.
No, to...
To pozdro. No, to dziękuję za oglądanie. Do kolejnych unboxingów. Na razie pozdro, Nature.
Pa, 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 pa.
A tego nie słuchajcie nawet.